Z kanału Grajbuda kropka P L. Dzisiaj dla Was mam y, zapowiadany unboxing. Na początku zapraszam do subskrybowania, komentowania. Jeśli Wam się podoba, łapa w górę, jeśli nie, to łapa w dół. W paczuszce jest y, coś do PlayStation jeden. No ale nie przedłużając, jedziemy nożykiem. Ach, trochę, trochę nieostry ten nóż. No ale jakoś damy radę. Co my tam mamy? I co tutaj jest? Pierwsza rzecz. Gun. Kurde, jaki tutaj ten. Gun Joytecha. Zobaczcie, co tu się wyrabia. Ciekawe, czy to, czy to przeładowuje się, czy to chodzi jakoś samo. No zobaczymy. I to jest yy, kompatybilne z GunConem. Zobaczcie, jest ta, jest ta, jest ta wtyka. O, tu jest givera. Reload, start, GunCon, normal, czyli jest kompatybilny z tym i z tym. Tu reload jest tak samo w palcu. Auto, half, norm. Nie wiem, co tu się coś przełącza. Firma Joytech. Ok, odkładamy. Może ja wezmę już telefon do ręki. Będzie lepiej. O. Sorry za jakość, ale wiecie, że kamery nie posiadam. A drugi sprzęcik to jest Namco oficjalny GunCon. Zobaczcie, tak się prezentuje. N P C sto trzy, dziewięćdziesiąt sześć, Namco Limited, Made in Japan. Plomba jeszcze nie, niezerwana plomba, zobaczcie, nie wiem, czy to uchwyci. O, ProSystem nie zrywać. Ok. I tutaj są kabelki do tego Namco. I ta, to podłączenie. O. To podłączenie. Tak jak w tamtym Joytechu. Co my tu dalej mamy? Powinna być przejściówka. I mamy przejściówkę do playaka.
Proszę bardzo. Jak to wygląda? PlayStation, Sony, Namco. I dalej mamy gierki. Tak? Powinny być przynajmniej. Może ten nożyk wezmę. Co my tu mamy, proszę Państwa? A tutaj mamy, pewnie już żeście zdążyli zobaczyć, gierkę Time Crisis. Spróbuję jedną ręką to ładnie wyciągnąć. Folia bąbelkowa. I zobaczmy. Mam nadzieję, że nie po niemiecku. Zobaczmy, w jakim stanie, może pudełeczko to odłożę na razie, będzie lepiej. W jakim stanie mamy płytę. Jak dam radę? O, otwarłem. I tutaj mamy reklamę Point Blank Namco. Jest instrukcja po angielsku. Jest instrukcja, jak tu grać. Ok, tutaj możemy, co tu jest z tyłu? Nic ciekawego nie ma z tyłu. No zobaczmy, jak płyta wygląda. No płyta, płyta jest trochę porysowana. Trochę rys jest. Te mnie tutaj ma, w tym miejscu mnie martwią. O, tu. No ale można ją spolerować. Spolerować ją można. Nie jest tragedia. Tragedii nie ma. Dobra. Kurde, jedną ręką to strasznie ciężko. Strasznie ciężko. No, elegancko. Ładnie się to prezentuje. Dobra, sięgam po pudło, bo to jeszcze nie wszystko. Co mamy tam w następnym pakunku? Ja już wiem, co powinno być. Wy zaraz to zobaczycie.
Oj kurde, dobra, odkładamy pudło. I tutaj mamy giereczkę Point Blank dwa. Druga część tej właśnie, co była reklama w tym Time Crisis. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Niech to zdejmę. O. No pudełeczko jest tutaj, jest taka rysa pęknięcie obudowy. Zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Jakieś baloniki, pierdolniki i tak dalej. Bardziej to dla dzieci. No pudełko trochę spękane, no ale trzyma się kupy. I zobaczmy do środka. Pomogę sobie drugą ręką, sorki. O! Dobra, mamy instrukcję. O, z tyłu właśnie G-Con, czy Guncon, no różnie to na to mówią. Różne jakieś postacie. Nie wiem, nigdy w to nie grałem. Oczywiście będziemy testować. Stestujemy to. Ok, zobaczmy na płytę. No, ta jest w lepszym stanie niż, niż Time Crisis. W lepszym stanie. Tak się to właśnie prezentuje. W paczuszce chyba już nic nie ma, żadnego gratisa, nic chyba już nie mamy. Nie. Całość wylicytowałem, te dwa, te dwa, yy, te dwa yy, light guny i te dwie gry wylicytowałem na Allegro za sto cztery złote plus, plus yy, dwadzieścia złotych wysyłka. O, tak to się wszystko prezentuje. Kurde, tutaj mi te joypady z P S cztery, no nie. Yy, o, tak to się prezentuje. Jeszcze ten drugi gun. No dobra, i będziemy to testować, nie? Yy, light gun już podłączyłem. Tu jest właśnie taka przejściówka do playaka z Namco. Yy, oryginalny kabelek obrazowy wchodzi tutaj do tej przejściówki. Z boku wchodzi od Guncona ten jack, a tutaj wchodzi ten yy, drugi light gun w tego jacka. I można jeszcze na trzeciego i czwartego podłączyć. Zobaczcie, tu jest jeszcze wejście. Okej, dobra, będziemy włączać grę. Cięcie. Okej. Yy, włączyłem Time Crisisa.
Sorry za jakość jeszcze raz, no ale nie wiem, jak to ustawić ten, ten telefon, żeby to jakokolwiek było w miarę, w miarę widać. A chcę tylko pokazać właśnie, że w trakcie grania, żeby było widać pistolet. To nie będzie wiadomo gameplay jakiś, tylko taki test tego, co przyszło. Zagramy sobie tak tylko na angielski. Zatwierdzamy tym, którym będziemy zza węgła się wychylać. O, mamy kalibrację. No ja też nie mogę tutaj siedzę zbyt blisko, żeby to wszystko pokazać Wam dobrze w telewizorze. Yy, ok. Nie będę celował, tylko tak będę z ręki strzelał po prostu. Yy, na oko. O. Mamy Namco. I mamy intro.
There's been a kidnapping. It's Rachel, the daughter of the president of Sercia.
Klapździochę porwali.
Get into the castle and rescue Rachel.
I musimy uratować Klapździochę.
Sometime, somewhere, someone is plotting a government overthrow.
A to dwóch terrorystów.
A small republic is in danger.
<laughs>
It's time for the one-man army.
Tak, teraz czas na jednoosobową armię, czyli mnie.
Richard Miller.
<laughs> Kiedyś grałem w tą grę na automatach. Może trochę przyciszę, że, żebyście, żebyście mieli, mnie słyszeli lepiej.
Rachel McPherson.
Okej.
Since you have traveled so very far, be my guest and let me entertain you. Chevy Delgado.
Co ja tu mówiłem? A, że grałem kiedyś, kiedyś dawno, dawno na, temu na automatach w to. A jak byłem w Arcade Museum, to dwójeczka jest na automacie.
Wild Bob.
Time Crisis, tak jest.
Time Crisis.
I dobra. Guzika. Tym będę właśnie zza węgla się wychylał. Patrzę na telefon, czy widać. Ok. No i arcade, nie? Zagramy tak po prostu jednym, jednym kredytem, nie? Stage one. Zaczyna się akcja.
This nation will soon be mine.
Dobra, dobra, nie pierdol.
There! Shoot him!
No i gra się zaczyna.
Action!
Okej, chodźcie, kurwa, kmioty.
Get him! Halt! Action!
Bardzo fajnie się gra. Jest, GunCon jest celny. Fajnie leży w łapie, spust fajnie chodzi, sobie tylko klika, jak się go wciska. Ciekawe jak ten Joytech drugi. Tam siedzi za skrzyniami skurwiel. Leżeć. Spermochleju. Aj, nie trafiłem. Ach, dostałem. Dostał. Bardzo fajnie, fajnie się pyka. Przypomina mi się stare czasy z automatu. Pierwszy poziom z głowy. Minuta dwanaście i trzydzieści sześć setnych. Znaczy sekund, nie setnych. Co ja pierdolę. Trzeba uważać na haka, żeby się nie zawiesić jak w kobrze ten na samym końcu ze Stallonem. Jak ktoś nie oglądał film Kobra ze Stallonem, to niech sobie obejrzy, fajny. Ach. Leżeć tam, śmierdziuchy. Fajnie gierka chodzi, płynnie. Tą rysę, którą, którą wam pokazywałem na początku, jak unboxing, to lekko ją przeszlifowałem. Tak ręcznie, nie żadnym dremelem czy czymś, ręcznie po prostu. I pastą do zębów, i okrągłymi wacikami tymi, co baby używają do, do ta zmywania tapet na, na gębie swojej. <laughs> I delikatnie pomasowałem, po, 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 poheblowałem i no i zeszła, nie? No wiadomo, że tam coś jeszcze troszkę jest. Ale gierka bez zarzutu chodzi. No, coś tu napierdala.
Ale dostałem. Uj, znowu. No more lives. Retry? Nie, niestety nie. To jest tylko test, a nie gameplay jakiś czy przechodzenie gry. Dobra, zrobię cięcie i włączamy Point Blank dwójkę. Zobaczymy i wtedy na dwa gany napierdalamy. Jak prawdziwy motherfucker. Okej, jestem. Teraz nie ma kurwa lipy. Teraz się jedzie z dwoma. Mm. Zapomniałbym. Pozdrawiam yy, youtubera. Nazwa kanału yy, Gameplay, Gameplay and PlayStation cztery. Oglądałem dzisiaj zapowiedź twojego kanału. To info takie, no rozjebałeś mnie gościu na łopatki, <laughs> przechuj jesteś. No, gadane masz, nie ma co. Zajebiste. <clears throat> Dobra, Namco Presents. Mamy filmik taki. Jakimiś baranami czy owcami. Tutaj to ogólnie to z tego co wyczytałem w necie, to, to są takie minigierki yy, bardziej, nie? No ale dobra, zagrać możemy chwilę, nie? Okej. Ciekawe jak tu kalibracja będzie wyglądać. Powiem wam, że tego Joytecha też się fajnie trzyma w łapie. Tak jest. O, mamy kalibrację pierwszy. Okej. I jest i drugi. I start. Czy tam który guzik jest. Mamy dwa skalibrowane. Tak, tyle o ile, no bo to wiadomo, tak z ręki po prostu. No i co weźmiemy? Point Blank Castle, nie? Arcade. Versus, Endurance i Arcade. Versus to jak na dwóch. Okej, damy Arcade'a. Dobra, tu mamy start i tu mamy start. I co? Początkujący, niech będzie. No i co wybieramy? A może tutaj jakieś jakieś minigierka z jakimiś tarczami czy z czym? No dobra.
Time limit siedem sekund tylko. I napierdalam jak Rambo i Komando w jednym. No i co? Zobaczcie. GunCon M dwadzieścia siedem, <laughs> a tym Joytechem dwadzieścia trzy i oba są kurwa chybione. Wyzwanie chybione. No dobra, no. jeden do <laughs> jeden zero. Lewa ręka wygrała, prawa przepierdoliła. Ale jazda. Dobra, drugą minigierkę, jakieś puszki. Mam nadzieję, że to w telefonie coś widać. No dobra, mamy. Niebieska z prawej ręki. O kurwa. Pomyliło mi się. <laughs> Ciężko jest tak, ciężko jest tak z dwoma giwerami grać i oddzielne cele. To jest chyba niemożliwe tak. Dla jednej osoby. Ech, ziewa mi się, sorry. Dobra, jeszcze jakąś jedną minigierkę pierdolniemy. Jeszcze mam Lightguna, oprócz tego Predatora, co kiedyś był pierwszy unboxing na kanale. Jeszcze mam Lightguna do Xboxa Classic, Mad Catza firmy. Może wam pokażę po tym gameplayu. Już nie będę go podłączał, ale pokażę wam, jak wygląda. Start. O, i tu mamy touch, spokojniejsza gra. Aha, cztery strzały tylko żeśmy mieli. A, pewnie przeładu-, przeładunek jest tymi, no ale ja kurwa nie mogę, brak mi ręki. No. O, oba GunCony, podsumowując, oba GunCony chodzą, fajnie, y, działają. Ten dodatkowo jeszcze może jako normalny gun, y, light gun grać, bo nie wszystkie gry obsługują GunCona. I tamten Predator, y, którego mam do Saturna i do PlayStation też, też będzie działał jako normalny. Dobra, robię cięcie i jeszcze wam pokażę mojego light guna do y, Xboxa Classic. To jest właśnie mój y, Mad Catz light gun do y, Xboxa Classic. Zobaczcie, tutaj ma analoga. Tutaj przyciski X Y, Start i Sell i Back tam w środku widzicie. Tu wejście na kartę pamięci, jakby ktoś chciał. Tutaj jest... O, jak pies chrapie, kurwa, jak jedzie, jak piła spalinowa. Y, tu mamy auto yy, Strzały, czyli auto, shotgun i, i takie serie. Tutaj mamy auto reload, to fajnie wszystko świeci. Tu świeci na zielono, a to świeci na czerwono się wciśnie. No i spust, nie? Fajna giwerka. W House of Dead trójkę na niej gram i dwójkę. Nero, nie chrap. No i tak się prezentują właśnie moje guny. Tutaj wziąłem wszystkie do kupy. Moja kolekcja. Powiem wam, że i tak ten Predator mi się najlepiej podoba i najlepiej w łapie mi się go trzyma. Tu mamy Xboxa, Saturn i PlayStation, GunCon i Joytech. I tak właśnie się prezentują moje light guny. Dobra. Jak zwykle zapraszam, zapraszam do subskrybowania, do komentowania. Jak wam się podobało, dajcie łapę do góry. Jak nie, no to w dół. I do następnego. Na razie.